No i zobaczymy teraz, powiem Wam, że coś z moim chyba OBS-em, on co jakiś czas traci połączenie. On co jakiś czas traci połączenie. Nie wiem, czy to wystartowało? Chyba tak. Mój OBS co jakiś czas traci połączenie pomiędzy OBS-em a samym YouTube'em i powiem Wam, że nie mam pojęcia dlaczego. Ja sobie to chyba wezmę i potestuję na jakimś niepublicznym live'ie jutro. Wezmę sobie to, puszczę i niech to leci, ewentualnie pogrzebię, a może jest jakaś aktualizacja OBS-a. Ale przecież wcześniej było dobrze i nigdy takich problemów nie było. No ale dobra. Lecimy z tematem dalej. Witam jeszcze raz wszystkich. Witam Cię Paweł, witam Cię Grzesiek, Peter. Kto robi Ci miniaturki? Jeżeli chodzi o miniaturki, to robię je sam. Nikt mi tutaj miniaturek nie robi. Wszystko w zasadzie. Nie mam żadnej pomocy, jeżeli chodzi o cały kanał. Wszystko, co na nim jest, robię sam. Pewnie chodzi o słabą łączność tego OBS-a, takie jest moje zdanie na ten temat. Całkiem możliwe. Ale jak mówię, ja jeszcze, tylko że wcześniej po prostu takich problemów nie było. To się tak naprawdę pierwszy raz stało, kiedy składaliśmy ostatniego live'a z remizą. Wcześniej takich problemów nie było. A możesz mi doradzać w miniaturce na Messengerze? W sumie, jeżeli coś tam wyślesz, to ewentualnie mogę Ci podpowiedzieć, aczkolwiek ja tam jakimś wielkim znawcą nie jestem i po prostu jak potrafię, tak robię. Dobra, zobaczymy. I teraz tutaj montujemy lusterka. No i przynajmniej w tym 2007 roku mieliśmy nawet w betoniarce lusterka. A tu jeszcze zapomniałem o jednym elemencie, chyba na to wychodzi. Chyba że to miał być jakiś inny, bo też tak może być.
Ale nie, dobra. W jakim programie robisz w aplikacji? Nie, jeżeli chodzi o miniaturki, to ja wszystkie robię w Canvie. Od serca najlepiej. No dokładnie. Nie będę się tu też jakoś... Oczywiście staram się jak mogę, ale też nie na zasadzie, że będę na przykład nad miniaturką siedział 2 godziny, no bo to dzisiaj po prostu OBS-a wywaliło. Teraz jeszcze mi się lampa kipnęła. Ja w Picard. W sumie to ja nawet tego chyba nie znam. Pierwsze słyszę? <laughs> Na początku jeszcze miniaturki, które się pojawiały, to nawet nie wiedziałem, że takie coś jak Canva istnieje. I wtedy je robiłem po prostu, można by powiedzieć, w Paincie. <laughs> Ale wywala masakra. No to powiem wam, że nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Ja tu kiedyś ustawiałem jeszcze w OBS-ie, ale nie pamiętam gdzie. Najwyżej już po live'ie sobie będę szperał. Bo teraz chyba nawet nie wiem, czy mogę, ale dobra, zmniejszę trochę tutaj. Ja też kiedyś zrobię live spoko Lego z Pawłem, byłoby fajnie. Ja mam ścianę i jest kaplica, ale mówisz o ścianę <laughs> na przykład pomiędzy routerem. Nowe lajki pod live trzeba dać. O, dzięki wielkie oczywiście za każdego lajka zostawionego pod tym filmem. Za rok 15 sierpnia. Jestem po zmaganiach z netem. Spoko. Ja widzę, ale jakoś nie powala. W sumie turbo ciekawe. Siema Jawrum 78.
Jeszcze spróbuję tutaj gdzieś coś tak na szybko pokombinować. Ale widzę, że chyba część tak czy siak opcji jest niedostępna. W OBS-ie, jak leci live, całkiem możliwe. Aż tak się nie zagłębiałem, powiem Wam, w ten temat. Było 144. Ojeju. Dobra, widzę. W OBS-ie mi też wyskoczył komunikat. Jaki jest numer katalogowy tego setu? Jeżeli chodzi o jego numer, to jest 7990. A fajne tory zbudowałem. Tak, Lego z Pawłem widziałem. Dosyć spore ci to wyszło, tak jak pisałem. Tak jak pisałeś. Super. Jeśli to zestaw, czy jaki to zestaw? Jeżeli chodzi o ten zestaw, cały czas mi tutaj ten OBS rzeczywiście wywala komunikat z tym netem. O, taka oto betoniarka z 2007 roku. No i jej numer to 7990. Wow, który rok i skąd masz? Jeżeli chodzi o to, skąd mam, to ja ją kupiłem zaraz po tym, jak wróciłem do LEGO gdzieś pod koniec 2020 roku albo początek 2021, teraz dokładnie nie pamiętam. Nawet nie pamiętam, ile za nią dałem, bo powiem Wam, że ja ją wtedy kupiłem i tak ją trzymałem w tym pudełku aż do dnia dzisiejszego, więc nawet nie wiem, czy ta betoniarka jest na pewno kompletna. Póki co nic tu jeszcze nie brakło. No ale okaże się oczywiście na końcu, czy tutaj wszystko jest. Koks, no powiem Ci, że koks to <laughs> chyba będzie, jak będzie zbudowana, ale wstępnie już mi się podoba. Tym bardziej, że pewnie tu mamy funkcję bawialną i będziemy sobie mogli tym tu kręcić, jak widzicie.